No to kiedy wyruszamy w trasę?
Nigdy.
No to chyba jedziemy solo, Scooby.
Ej, co to za dziwacznie pokręcony zapis muzyczny?
Ale jak to zapis muzyczny?
Tych nut tu wcześniej nie było, to znaczy, że dysk planisfery się zmienił.
Szkoda, że nie umiemy czytać muzyki.
My umiemy. Zanucimy im melodię, dziewczyny.
Kolejny ciąg współrzędnych.
Musimy znowu sprawdzić, dokąd zaprowadzą.
Może wreszcie do skarbu.
Wybaczcie, ale ja teraz muszę kogoś odwiedzić.
Pamiętajcie, szukamy czegoś dziwnego i raczej niecodziennego.
Ahoj, dzieci! Jak mogę pomóc moim miłym szczurom lądowym?
Panie Szyprze, chyba ma pan nowy hełm. Skąd pan go ma?
A, to było strasznie dziwne, powiem wam. Ja go kupiłem od pociesznego Ancymona zwanego Przystojny Jimmy.
Przystojny Jimmy?
Czy jest coś napisane w tym hełmie? Esjawe na przykład?
A niech mnie kule! No jest! S to pewnie jak Susan. A ty jesteś Susan Lave. Czyli ten hełm jest twój, chłopaczku. Dziwne imię dla chłopca, co?
Widać, że jestem dziewczyną.
A kim jest Susan Lave?
Nie Susan Lave, Segundo Jave. Mamy go! To właśnie drugi klucz.
Ale co to wszystko znaczy?
Tego właśnie my musimy się dowiedzieć.
O, Niuniu, wszystko jest coraz dziwniejsze. Nawet nie umiem ci tego wytłumaczyć. Mam przeczucie, że coś się musi wydarzyć, coś strasznego. A ty jak myślisz, Niuniu? Niunia? Niunia?
Nibiru, Nibiru nadchodzi.